O Hailey Bieber za sprawą jej męża Justina Biebera od kilku miesięcy jest naprawdę bardzo głośno. Ale zacznijmy od tego, kim w ogóle jest Hailey Bieber i jak znalazła się w szeroko pojętym show biznesie. A aby do niego trafić, miała zdecydowanie łatwiej od innych, bo Hailey jest córką aktora Stephena Baldwina, którego możecie kojarzyć z takich filmów jak Urodzony 4 lipca czy Flintstonowie. Jednak był on tak zwanym aktorem drugiej kategorii. To oczywiście wystarczyło na naprawdę godne życie, przez co jak wiele innych dzieci gwiazd Hailey korzystała z edukacji domowej, a jej marzeniem nie było pójście w ślady ojca, mimo tego, że w wieku 9 lat pojawiła się w telewizyjnym programie Living In, a 4 lata później ze swoim wujkiem Alekiem Baldwinem wystąpiła w Saturday Night Live. Jednak świat, w którym obracała się jej rodzina w tamtym czasie, nie interesował Hailey, która chciała zostać baletnicą, a balet trenowała w American Ballet w Nowym Jorku, która jest jedną z najbardziej prestiżowych szkół baletowych w Stanach Zjednoczonych. Ten taniec był tym, co uwielbiała przez lata, ale musiała z niego zrezygnować z powodu kontuzji stopy i to właśnie przez to zainteresowała się modelingiem, jednak w tym czasie była też nastolatką, a te już od dekad mają swoich idoli. Hailey, jak wiele innych nastolatek w tamtym czasie, na takiego upatrzyła sobie właśnie Justina Biebera. A że jej tata był dość znany w branży, to spełnił marzenie córki i 12 października 2009 roku doprowadził do spotkania Hailey z Justinem, zresztą sami zobaczcie.
Hey, my name's Steve How you doing, bro?
And the third song.
This is my daughter Hailey.
The third song is
Yeah, we've been enjoying your music.
Musicie przyznać, całe spotkanie było dość niezręczne, jednak był to początek znajomości, która z czasem przerodziła się w jednostronną obsesję. Bo w 2010 roku Justin wydał swój pierwszy studyjny album My World to Zero, który zadebiutował na szczycie listy Billboard 200, dzięki czemu stał się najmłodszym artystą na szczycie listy od czasów Stevie'ego Wondera. Poza tym pod koniec tego roku Justin zaczął spotykać się z Seleną Gomez, a tej relacji w mediach dość mocno kibicowała Hailey, która publicznie kreowała się na jedną z największych fanek pary, w pewnym momencie nazywając ich nawet definicją młodzieńczej miłości. Jednak jej drugoplanowe działania były całkiem inne, bo gdy Justin osiągał jakiś kamień milowy w swoim życiu, no to jako ogromna fanka niemal zawsze była obecna w jego otoczeniu. Miało to miejsce choćby na premierze filmu Never Say Never, gdzie też pierwszy raz zrobiono im wspólne zdjęcie i takich sytuacji, w których możemy zobaczyć Hailey w otoczeniu Biebera, było wiele. Jednak jej obsesja na punkcie Kanadyjczyka była dość niepokojąca, bo w 2012 roku, kiedy Selena razem z Justinem wybrali się na randkę do kina, no to wiadomo, w tamtym czasie byli na tyle popularni, że robiono im tysiące zdjęć i nagrań. I właśnie na wielu z nich z tego wieczora znajdowała się Hailey, a jak dowiedzieliśmy się po latach, to że dziewczyna niemal zawsze znajdowała się w otoczeniu Justina, nie było przypadkiem. Zresztą sami posłuchajcie.
I used to be a Bieber fan, and I'm not talking a Bieber fan, I'm talking a New York City Bieber fan. And if you were one, you know exactly what I'm talking about. Like, you might be one of them watching and be like, okay, I remember Dana, because I was everywhere. If Justin Bieber stepped foot in New York, I was already there. Here you're gonna see where I wrote Satai Fifth Ave. The DM that was right above that that she sent to me is gone because she unsent it right away. And if I went back to my MacBook from 2013, maybe I could find that, because above that, and you're gonna have to take my word for this one because I don't have it, but she said, What hotel is Justin staying at? Kylie and I want to know.
Według Dany, która w tamtym czasie prowadziła ogromny fanpage na temat Justina, dawała ona informacje Hailey o tym, gdzie w danym momencie może przebywać Bieber. A ta dzięki swojemu tacie bukowała pokoje w tych hotelach i przypadkowo trafiała na Kanadyjczyka. Stąd też mamy tak wiele ich wspólnych zdjęć z tamtego okresu. To przypadkowe spotykanie w hotelach czy restauracjach trwało przez około 2 lata. A z czasem Hailey zaczęła obracać się wśród sióstr Jenner, z którymi bardzo dobre relacje miał również Justin, z którym zaczęła nawiązywać coraz to bliższe relacje. A 2014 rok był tym, na co po cichu czekała Hailey, bo właśnie wtedy doszło do pierwszego głośnego rozstania pomiędzy Seleną a Justinem. Kobieta wydała w tym czasie bardzo emocjonalną piosenkę The Heart Wants What It Wants o rozstaniu z Justinem. W tym czasie swoją karierę modelki na dobre rozpoczęła Hailey, która podpisała kontrakt z legendarną nowojorską agencją Ford Models. Jej kariera się rozwijała, facet, za którym biega od lat, jest wolny, no i w końcu nie musi pisać do dziewczyn na Twitterze, pytając, gdzie on jest, bo dzięki znajomości z Kendall, która również przyjaźniła się z Bieberem, miała do niego dużo łatwiejszy dostęp, który dość szybko wykorzystała, najpierw zaprzyjaźniając się z nim, a pod koniec roku wybierając się na randkę. Jednak tamten czas w życiu Justina Biebera był dość burzliwy. Miewał problemy z używkami i otwarcie mówił, że nie chce wiązać się na stałe, dlatego w tym czasie widziany był z wieloma celebrytkami, co nie było po myśli Hailey, która zdenerwowała się po tym, gdy ten udzielił serii wywiadów, w których mówił o swojej miłości do Seleny Gomez. Miał dla niej śpiewać utwór My Girl w hotelu, a zazdrosna o to stała się Hailey, której marzeniem od lat był związek z Justinem. A w pewnym momencie, aby zwrócić na siebie większą uwagę, postanowiła na wszelkie sposoby upodabniać się do gwiazdy Disneya. Jej fani szybko zauważyli, że Hailey kopiuje wszystkie ruchy ich idolki, zaczynając od outfitów, które kilka miesięcy, a czasem lat wcześniej nosiła Selena Gomez. Dochodziło do momentów, w których Hailey kopiowała nie tylko ciuchy, ale też koncepcje na zdjęcia, choćby w tych promocyjnych własnej marki kosmetycznej, ale największym przegięciem jest sytuacja z 2015 roku, kiedy Hailey 3 tygodnie po Selenie zrobiła sobie identyczny tatuaż za uchem z literą G. Trzeba przyznać, że jest to naprawdę dziwne. Chyba nikt nie wierzy w to, że jest to przypadek i delikatnie mówiąc jest to dość pokręcone. Pokazuje to też, jak bardzo w całą sytuację wkręciła się Hailey, która znów w pewien sposób dostała plaskacza od Justina, gdy ten po raz kolejny wrócił do Seleny. Jednak, jak już doskonale wiecie, ten związek nie przetrwał próby czasu i w marcu 2018 roku rozstali się już na dobre. I tutaj zaczyna się robić naprawdę ciekawie, bo 4 miesiące później, przebywając na Bahamach, oświadczył się Hailey, a 2 miesiące później para wzięła ślub cywilny, co dla wszystkich było ogromnym zaskoczeniem. No i nie musieliśmy długo czekać na jakąkolwiek odpowiedź ze strony Seleny Gomez, która miesiąc po ślubie wydała bardzo emocjonalny utwór Lose You to Love Me, gdzie odniosła się do szybkiego zastąpienia jej przez Hailey i co po wydaniu tego utworu robi Hailey? Na swojego Instagrama wrzuca piosenkę Summer Walker I'll Kill You, co jest dość dziwnym zbiegiem okoliczności, bo tak z tego tłumaczyła się Hailey, ale to nie koniec mieszania się kobiety w życie Seleny, bo po wydaniu albumu Rare wiedziała, gdzie artystka będzie świętować wydanie płyty, dlatego udała się tam wcześniej razem ze swoimi znajomymi, chcąc zniszczyć jej ten wieczór.
Razem ze swoją asystentką i innymi znajomymi krzyczała imię Justina i wielokrotnie prosiła obsługę o puszczenie utworu Yummy. W międzyczasie w życiu zawodowym Hailey odnosiła ogromne sukcesy. Pojawiała się na największych galach, wystąpiła w kampaniach takich firm jak Ralph Lauren czy Tommy Hilfiger, kilkukrotnie pojawiła się w Vogue czy Elle, więc w swoim środowisku była bardzo dobrze znana, ale to relacja z Bieberem dała jej największy zastrzyk popularności. Choć jak się później dowiecie, jej życie wcale nie było tak kolorowe. Jednak wracając do jej dziwnej obsesji na punkcie poprzedniego związku swojego męża, fani całej trójki zauważyli, że Hailey w wywiadach dosłownie powtarza słowa Seleny Gomez.
I realized that everybody else seemed to be narrating my life for me.
Yes.
So why don't I put something out that is my side of the story?
I was able to tell my story about who I was from my own mouth instead of people from the outside being able to tell my story for me.
Do you remember what your first concert was?
Britney Spears.
Love Britney Spears. She was the first concert I ever went to.
I don't have to be that 19-year-old body shape anymore because I'm not.
I think I'm learning is I'm not 19 anymore. I'm 24 now. I feel like my body has changed the most even this last year.
Do tego tak jak ona prowadziła show, w którym gotowała różne potrawy, a wiele punktów tego programu było skopiowane od show Seleny, które zaczęło się kilka lat wcześniej. Wiele osób w tamtym momencie, a niektórzy do tej pory uważają, że Hailey nie ma własnej osobowości i całe życie kopiuje innych. Co zarzucano jej również przy rozwoju swojej marki kosmetycznej Rhode, gdzie miała kopiować wiele rzeczy od promocji po zdjęcia od mniejszych firm. Jednak, jak pewnie wiecie, marka Rhode odniosła wielki sukces, poza tym spełniła swoje największe marzenie, bo po 9 latach stalkingu i chodzenia po restauracjach i hotelach, w których znajdował się jej idol, wzięła ślub kościelny, a ten związek też nie był tak kolorowy, jak wyśniłaby sobie to Hailey. Bo oczywistym było to, że po tym co robiła, spadnie na nią duży hejt ze strony fanów Seleny. To z pozoru w mediach społecznościowych to małżeństwo wyglądało na naprawdę udane. Wydawało się, że ma ono pozytywny wpływ na Justina, który w 2 lata wydał 2 albumy i wyglądał dość zdrowo. Kreowali w mediach wizerunek bardzo szczęśliwej pary, ale nic nie może przecież wiecznie trwać i z czasem mogliśmy zauważyć, jak jest ona poniżana na różnych nagraniach czy live'ach.
If you weren't so hot, I would have got rid of you a long time ago.
What up, Jay? What's up, Justin? Good morning, Justin.
Wiele osób twierdziło, że upokarza ją, bo wie, że ta nigdy od niego nie odejdzie i być może coś w tym jest. Sama kobieta miała też wiele problemów osobistych. W marcu 2022 roku trafiła do szpitala z objawami udaru, a miesiąc później w swoim filmie na YouTubie wyjawiła, że cierpi na atak niedokrwienny spowodowany ubytkiem w przegrodzie międzyprzedsionkowej. Powiedziała też, że przeszła operację wady serca i choruje na torbiel jajnika. 20 kwietnia 2023 roku powiedziała, że jej stan psychiczny uległ znacznemu pogorszeniu, A wiele osób twierdziło, że za ten stan odpowiedzialny jest jej mąż, który zdaniem wielu może robić, co chce, bo wie, że ta nigdy go nie zostawi. A w internecie przez ostatni rok pojawiało się wiele filmików sugerujących, że para wkrótce się rozwiedzie, na co liczy wielu fanów, tym bardziej teraz, gdy wydaje się, że Bieber ma ogromne problemy, czy to finansowe, czy też te na tle psychicznym. To cały czas stara się chronić swoją żonę i pokazuje ją w mediach w jak najlepszym świetle. A ta, tak jak wspierała go wcześniej, tak też wspiera go teraz. Wydaje się w najtrudniejszym momencie jego życia. Bez dwóch zdań, życie Hailey Bieber to istny rollercoaster. Rzadko kiedy zdarza się tak, że tak ogromna gwiazda żeni się z fanką, która jeździła za nim dosłownie wszędzie przez 9 lat. Bywa wyzywana przez wszystkich w sieci, jednak nie załamała się i cały czas dążyła do celu. W jej przypadku powiedzenie pójścia po trupach do celu jest trafne, nie tylko w życiu prywatnym, ale też w karierze. Bo wydaje się, że Hailey zrobi wszystko dla osiągnięcia założonego przez siebie wcześniej celu. Czym najlepszym potwierdzeniem jest sukces jej marki Rhode, wyśmienita kariera i wymarzona sesja w Vogue'u, choć jej partner na Instagramie napisał, że mówił jej, że ta nigdy nie znajdzie się na okładce tego magazynu, ta udowodniła mu, że jest w błędzie. No a największym potwierdzeniem tego, że Hailey zrobi wszystko dla założonego wcześniej przez siebie celu, jest relacja z Justinem Bieberem. A wy, co myślicie o całej tej sytuacji i tego śledzenia przez prawie 10 lat? Dajcie znać w komentarzu. W tym filmie to tyle, trzymajcie się, do następnego. Cześć.